Witam, panie Dariuszu. 14. rok Kiepskich. Dopiero przed nami. Co będzie przed nami?
No, mam nadzieję, że następna sesja, czyli 13 odcinków, które kręcimy, bo ostatnio się tak utarło, że kręcimy dwa razy w roku, czyli na początku roku w styczniu, a potem w lipcu, z kolei na jesień. 14 lat temu, no to już wie pan, ten serial jest dosyć, jak na polskie warunki, być może nawet i światowe, dosyć fenomenalny, ponieważ no, dobijamy do 500 odcinków serialu komediowego, co jest naprawdę jakimś wynikiem nawet poważnym, nawet za wielką wodą, czyli w Stanach Zjednoczonych. Żeby tak sobie przypomnieć, teraz właśnie jest koniec stycznia. Myśmy 14 lat temu, w 99 roku, w lutym kręcili pierwsze 3 pilotowe odcinki. Żeby tak uświadomić widzom i nam, to muszę Państwu powiedzieć, że niektórzy mieli kłopoty z dojazdem na plan tutaj do Wrocławia, ponieważ wówczas samoobrona blokowała drogi. No tak, żeby uświadomić, ile czasu już minęło od tego momentu.
Czy w tym sezonie zobaczymy równie ciekawe, barwne kreacje Boczka? Czy zobaczymy równie jego szaloną naiwność w stosunku do innych sąsiadów? I czy zobaczymy nieprzewidywalne pomysły scenarzystów, które naprawdę od 14 lat z odcinka na odcinek zaskakują?
No tak, wie pan, czasy się zmieniają, my też dostosowujemy się do nich i jakby też usiłujemy komentować pewne bieżące wydarzenia, a niektóre są jakby ponadczasowe. No, Arnold Boczek, bohater, którego mam przyjemność grać, no powiedzmy sobie, że z tymi wydarzeniami nie jest sprężyną wydarzeń, a płynie z pewnym prądem i ewentualnie czasami usiłuje przeciwko temu prądowi się przeciwstawiać. Tym razem będzie również różne szalone pomysły, między innymi remont, który zarząd kamienicy nam stworzył, czyli faceci, którzy jakieś tam ocieplają budynek i uczestniczą żywo w życiu mieszkańców, obserwując ich, będąc wielkim bratem. Więc na przykład Boczek musi jeść na korytarzu, gdzie nie ma okien, bo mu wyliczają kotlety i tak dalej, i tak dalej. Inni bohaterowie również mają z tym problem. Zresztą będzie wiele odcinków, ja mówię, 13 pomysłów jest, a naszym scenarzystom nie brakuje na szczęście i my również się bawimy dobrze i cieszymy z tego powodu, że możemy następne odcinki tworzyć dla Państwa. Boczek mi przypomina takiego bohatera dzieciństwa, mianowicie Kubusia Puchatka. Jest to miś bardzo sympatyczny, o małym rozumku, ale bardzo miły przy okazji. Myślę, że Boczek ma takie cechy tego bohatera z mojego dzieciństwa. A jeżeli chodzi o tak zwaną popularność, no to wie pan, jeżeli postać nazywa się Arnold, który się kojarzy z zupełnie innym Arnoldem, a nazwisko ma Boczek, które jest, no powiedzmy, ma określać jego osobowość, a poza tym no to nazwisko brzmi jak przezwisko, no to ja się nie mogę temu dziwić. A powiedzmy sobie, że oglądalność naszego serialu jest tak olbrzymia, że praktycznie wszyscy oglądający kojarzą mnie z tą postacią, więc tu się nie ma co obrażać na to, że ktoś na ulicy może powiedzieć, nie zapamiętać, że ja się nazywam Gnatowski od Gnatów, a nie Boczek.
Po 14 latach wiele osób zadaje sobie pytanie, czy nie następuje zmęczenie materiału.
Nie ma zmęczenia, bo wie pan, bo to jest takie coś nie do porównania, ponieważ myśli pan w kategoriach seriali tasiemcowych typu soap opera, gdzie się rzeczywiście jakiś bohaterowie, no, ich życie tak zwane się tam odbywa i jak mój kolega tam zginął w serialu pod tytułem jakimś tam serialu, bo już nie wiem, chyba miał tego dość czy coś takiego, czy jedna z pani tam kartony na nią spadły i też nie gra już w serialu. Wie pan co, no tutaj nie możemy mówić o takiej monokulturze. Ja na przykład, my spotykamy się 2 razy do roku, poświęcamy temu niecały miesiąc, prawie niecały miesiąc czasu na produkcję, na spotkanie. I ja naprawdę już po 3-4 miesiącach z utęsknieniem czekam, żeby się znowu spotkać jakby z kolegami, z tymi tekstami i tak dalej. Tu nie ma takiego wyjałowienia dla mnie przynajmniej, które mówi, Boże, znowu idę do fabryki gwoździ i muszę znowu powiedzieć, przepraszam, czy Krystyna jest w domu? Nie, Krystyny nie ma. Aha, a może jest na górze? Może na górze. To ja pójdę zobaczyć, czy na górze jest Krystyna. No i już mam 5 minut jakby serialu, prawda? To my jednak mamy trochę inaczej. <laughs>
Czyli można w skrócie powiedzieć, że lubi pan to, co pan robi tutaj na planie.
Tak, lubię to robić, bo to jest mój zawód i mnie to wciąga, pasjonuje i cieszę się, że mogę to robić.
Odpręża to pana?
Tak.
Odpręża to pana?
Również. Szanowni Państwo, dziękuję za to, że nas oglądacie. Oglądajcie nas, nowe odcinki, nowe pomysły. Ci sami bohaterowie w swoich nowych perypetiach. Zapraszam przed ekranami i pozdrawiam wszystkich. I tak trzymajcie, oglądajcie nas. Póki nam się wszystkim nie skończą pomysły, będziemy Wam służyć. Cześć, Darek Gnatowski.